Zagramy serwer. Większość z Was już grała, ale powtórzę. Gdzieś w centralnej części hali znajduje się serwer tak zwany, do którego trzeba się podłączyć tym przenośnym dyskiem. Jedna drużyna ma za zadanie pobrać dane, czyli jak podłączycie się, następuje sygnał dźwiękowy, zegar zaczyna odliczać, 8 minut, dane są pobrane, wasze zwycięstwo, tak? Drużyna, która pobiera. Druga drużyna ma to uniemożliwić. Jedyną formą sabotażu jest odpięcie tego. Niczego nie tniemy, nic nie robimy. Ok? Walizka, jak już raz będzie gdzieś położona, to już leży. Czyli jak ją doniesiecie do serwera, położycie, to ona już tam zostaje. Drużyna broniąca nie przesuwa jej, nic z nią nie kombinuje.
Jeżeli nie doszły, to zostały na miejscu wcześniej.
To zostawiasz dokładnie na miejscu. Tak ona jest nienaruszalna, to jest jak taka cegła, którą przepychasz sobie coraz bliżej.
Czyli można tylko do przodu jakby.
Dokładnie tak. Można ją tylko do przodu. Drużyna, która ma za zadanie pobrać. Zagramy sobie 20 minut. Z tym, że jeżeli w ostatnich minutach, sekundach podłączycie i to pobieranie będzie cały czas trwało, to scenariusz trwa tak długo, aż nie zostanie przerwane pobieranie. Ok? Żeby dać szansę drużynie.
Czyli w przypadku przedłużenia czasu, ale podpięcia jest koniec.
Koniec, dokładnie tak. Nie?
Nie ma dogrywek w przypadku.
Nie ma dogrywek, gramy. Zegar jest mechaniczny, czyli on zawsze będzie dążył do 12. Ja będę to oceniał. Jak będzie 12, czyli pobranie danych zakończone.